Ohayo gozaimasu. Akcja sporej ilości anime rozgrywa się raczej w naszym świecie i czysto teoretycznie mogłoby się w nim zdarzyć. Dzisiaj przedstawię Wam jednak anime z fabułą osadzoną w całkiem innej rzeczywistości. Hajime Masho. Pierwszym anime, który Wam dziś przedstawię, będzie Brand New Animal.
誰もが息を潜めて境界線を。
W świecie, w którym mają miejsce wydarzenia z anime, prócz ludzi żyją także zwierzoludzie, czyli hybryda człowieka ze zwierzęciem. Zwierzoludzie są gnębieni przez ludzi, więc dla spokoju stworzyli własne miasto. Zwierzoludziem zazwyczaj się rodzisz, jednak Michiru urodziła się człowiekiem. Zwierzoludziem została z nieznanych przyczyn w trakcie życia. Z powodu gnębienia dociera ona do miasta zwierzoludzi, gdzie spotyka wilka o imieniu Shiro. Fabuła jest z pozoru prostolinijna, jednak samo anime przyjemnie się ogląda. Ma ona fajny klimat. Drugim anime, które chcę Wam dziś przedstawić, jest Fullmetal Alchemist.
夢の続き追いかけていたはず。
Anime rozgrywa się w świecie, gdzie rozwinięta jest dziedzina alchemii. Dwójka braci, głównych bohaterów, ma ojca, który jest jednym z najlepszych alchemików w państwie. Wyjeżdża on jednak w podróż, z której już nigdy nie wraca. Gdy chłopcom umarła matka, postanowili złamać zasadę alchemii. Postanowili wskrzesić swoją matkę. Nie udało się to jednak. Edward stracił rękę i nogę, a jego brat Alfons całe ciało. Anime jest smutne, ale na pewno bardzo dobrze zrobione i godne polecenia. I ostatnim anime na dzisiaj jest The Promised Neverland. Akcja dzieje się w z pozoru normalnym sierocińcu, w którym dzieci się bawią, uczą i kochają. Dostają bardzo dobrą opiekę i niczego im nie brakuje. Ich sielanka jednak ma się skończyć, gdy dwójka najstarszych dzieci, Emma i Norman, dowiadują się o sekrecie sierocińca, czyli gdzie tak naprawdę idą dzieci, które są adoptowane. Anime to ma naprawdę dobrą fabułę i postacie. Jest naprawdę ciekawe. Mam nadzieję, że nie słychać było pogody zza okna, a nawet jeśli, to mam nadzieję, że nie przeszkadzała ona w odbiorze tego filmu. Mam nadzieję też, że obejrzycie te anime. Ja się z wami żegnam. Dzia!